Witajcie. Dobrze widzicie. Ciąg dalszy lusterek. Z tym, że stwierdziłem, że jednak ten czerwony z Plastidipa jednak trochę chyba za ciemny będzie. A ten jest taki ładny, intensywny. Dokładnie taki sam, jak mam ten ochraniacz z tyłu na zderzaku. Także się nie będzie gryzło. No i spróbujemy jeszcze raz okleić. Może się uda. A to dzięki zastosowaniu specjalnej techniki, którą wymyśliłem. No nie do końca wymyśliłem. Przypomniało mi się, jak w Stanach na zajęciach z pracy techniki mieliśmy takie urządzenie do robienia kształtek form. Z góry była taka grzałka, to właściwie promiennik podczerwieni. No i pod nim się montowało bryt z tworzywa. A na samym spodzie był taki stolik z otworkami, na którym się umieszczało kopyto tego, z czego chcieliśmy zrobić formę. No jak już się ta folia nagrzała na górze, bo tak zaczęła lekko obwisać, to całą ramkę się zsuwało na dół, odpalało się próżnię. No i idealnie wtedy ta folia odwzorowywała kształt kopyta. No i potem można było tam różne odlewy robić z gipsu, z czegokolwiek innego. Lub też tak robiliśmy, że robiło się dwie połówki z tworzywa, sklejało się razem, malowało. No i wtedy była jakieś figurki, nie figurki, które były puste w środku. No i to była szkoła średnia. No i tutaj taka mała dygresja, bo wielu z Was pyta mnie właśnie, jak wyglądała szkoła w Stanach. No, szkoła wyglądała bardzo ciekawie. Może sobie siądę. Mam tu taką małą pomoc naukową. Tak zwany yearbook, czyli odpowiednik naszego tablo. Tylko jak widzicie, to jest cała książka, tona zdjęć, że tak powiem, akcji. No i też strony, gdzie każdy ma swoje zdjęcie portretowe z krótkim opisem. O, nawet jestem ja tutaj. Ksywki, Lawski, MacGyver, Ninja Man. No, od zawsze coś tam dziwnego dłubałem. Także najczęściej nazywali mnie MacGyverem. No, a jeśli chodzi o szkołę średnią w Stanach, to bardzo ciekawy system, bo właściwie był obowiązek chyba 3 lat języka angielskiego, 2 matematyki, 2 semestrów przedmiotów naukowych, a cała reszta właściwie była wybieralna. No jeszcze trzeba było mieć 2 semestry historii, z czego przynajmniej jeden semestr historii Stanów Zjednoczonych. A to wszystko dla, zaraz Wam Podliczę mniej więcej, ile było uczniów w szkole. No tutaj są seniorzy, czyli ci, którzy kończyli szkołę. Na każdej stronie 8 osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 22 i pół, czyli razy 8, 8 i pół, nie 8,5, 22,5 razy 8, to mamy 100, 180 osób. Dobrze liczę? Dobrze liczę. A że były cztery roczniki, czyli freshmen, sophomores, juniors i seniors, no to razy 4 i mamy 720, będzie 180, gdzie mam kalkulator? O, odpalmy tego Androida. Już taka pora, że nie chce mózg pracować. 22,5 razy 8, 180 to się zgadza, razy 4 to jest 720 osób, a właściwie uczniów w całej szkole. I dla tych 720 uczniów szkoła zapewniała praktycznie wszystko. Nie jak u nas, co łaska 300 zł wyprawki, za co musimy kupić sobie wszystko, czyli de facto i tak zabraknie na książki i inne rzeczy. A w Stanach szkoła zapewniała wszystko. Książki, przyrządy piśmienne na pracę technice, wszystkie materiały, nic nie trzeba było z domu przynosić. No i w ramach szkoły mieliśmy na przykład warsztat samochodowy, jak ktoś się interesował mechaniką. Mieliśmy pełnoprawne studio filmowe z blue boxem, z profesjonalnym oświetleniem. No w tamtych czasach jeszcze z Betacamem, aczkolwiek na tamte czasy to był całkiem porządny sprzęt. No mieliśmy też już wtedy jedną ósemkę cyfrową. Co tam jeszcze było? Był warsztat elektroniczny, była pełnoprawna stolarnia z wszystkimi urządzeniami, piłami, frezarkami. Co kto chciał sobie wypróbować, zastanawiał się, co robić w życiu, to miał szansę to zrobić w szkole. No i ja korzystałem z zajęć, ile wlezie. Między innymi miałem zajęcia z garncarstwa, bardzo fajne. Nauczyłem się, jak się pracuje na kole garncarskim. Miałem zajęcia z elektroniki, no i w ramach tych zajęć też prowadziliśmy Tak zwany BBS, czyli Bulletin Board System, który się nazywał The Berlin Wall, czyli berlińska ściana, ale to dlatego nie, że berlińska ściana, tylko mamy tutaj, tylko dlatego, że szkoła się nazywała Berlin High School w miejscowości Berlin w Stanach, w Connecticut. Jak komuś mówię, że się uczyłem w Berlinie, no to wszyscy sobie myślą, że tutaj za naszą granicą. No, a chodzi o Berlin amerykański. Co tam jeszcze było z ciekawych przedmiotów? Studia filmowe, także tam się udzielałem. Nauczyłem się wszystkich ważnych kwestii, jak na przykład balans bieli, którego tutaj nie widzicie, bo jednak na komórkach jest to słabo zaimplementowane i automatyczny balans bieli w zależności od oświetlenia, w szczególności takiego mieszanego, jak jest wewnętrzne, plus gdzieś tam światło z zewnątrz przybija, robi straszną kaszanę. No i to widać, jak materiał był w różnych porach nagrywany, że się to potem nie zgrywa, no ale to nie ma zbytnio znaczenia przy takim vlogowaniu. Nie jest to produkcja filmowa, gdzie tam po prostu rozwaliłoby to całkowicie film. Co tam jeszcze mieliśmy? Mieliśmy w tych ramach studia pełen Blue Box, także też różne efekty specjalne. Miałem zajęcia ze stolarstwa. Miałem zajęcia z amerykańskiego kina, czyli taki dyskusyjny klub filmowy, gdzie generalnie przez 2 godziny oglądaliśmy jakiś film, a potem omawialiśmy, o czym on był. A tu była właściwie taka klasyka kina amerykańskiego typu Stary Człowiek i Morze, filmy z Charlie Chaplinem. Także bardzo fajne zajęcia, bardzo miło wspominam. I bardzo fajny nauczyciel jest, który miał bardzo fajne powiedzenie: Never assume because you're making an ass out of you and me. Czyli generalnie słowo assume, zakładać, rozbija na trzy człony. Czyli nigdy nic nie zakładaj, bo inaczej robisz dupę z siebie i ze mnie. Co tam jeszcze? No dużo tego było. Właściwie chemia była bardzo fajna, bo wszystkie eksperymenty były z reguły wybuchowe. Nauczyciele tam się starali bardzo zachęcić młodzież, więc wszystkie lekcje były bardzo widowiskowe. Fizyka, no grafik miałem bardzo napięty, ale było warto. Także dzięki temu mam bardzo szeroką edukację, no tylko że nie taką jak u nas, że trzeba było wszystko wykuć na pamięć, tylko praktyczną, dotknąć, zobaczyć i co najważniejsze, też wiele lekcji było prowadzone w formie projektów, czyli nie wykuć na pamięć, tylko wizyty do biblioteki, pracę z pełnymi przypisami, czyli generalnie jak szukać wiedzy, a nie jak ją wykuć na pamięć. No ale to by było na tyle. Zabierajmy się za wyklejanie. A do tego użyjemy krzesełko. Nakleję folię od spodu, trochę ją przygrzeję i potem to wcisnę po prostu w środek. I mam nadzieję, że się uda. No, come on. Tylko w drugą stronę. Kleję do góry. Teraz mnie chyba zaraz nie będzie widać. Wywiniemy trochę więcej. I naciągnijmy jak najmocniej. Będzie dobrze. Widać mnie? Nie widać mnie. Ładnie napięte. Jeszcze szybkie sprawdzenie, czy się zmieści. I co? Grzejemy suszarą. I szybko, póki gorące, wciskamy jak najmocniej. I z dołu wygląda całkiem nieźle. Ale jeszcze musimy pogrzać i spróbować wcisnąć więcej. Może od tej strony. No, w tej chwili został ten fragment tutaj, ale cała reszta mi pręży. A to muszę wywinąć do środka, więc chyba najprościej będzie teraz już odciąć. O. Żeby nie przeszkadzało.
Ojej, suszarka uciekła. Aha, i znowu kabelek się przełamał. Op. No dobra, koncepcja słuszna, ale bez suszarki niestety nie poszalejemy. Jak widzicie, lusterko idealnie pokryte, tylko został jeszcze ten fragment tutaj, czyli projekt oklejania lusterek zamieniamy na projekt naprawy suszary. Już ma już tyle lat. Kiedyś chyba za punkty strzela dostałem. No i się już wysłużyła. Będzie trzeba chyba nową kupić. Chociaż zaraz ją rozkręcę i zobaczymy, czy to nie jest kwestia tylko przełamanego kabelka. No i suszarkę udało się zrewitalizować. Takie śrubki były śmieszne. Trzeba było je odkręcić szczypczykami. Ale tu był kabelek przełamany, już połączony. Działa jak marzenie. Tylko odizoluję i będziemy mogli działać dalej. No i pełen sukces. Aczkolwiek te kabelki upchnąć tam z powrotem. Masakra. Ja się dziwię, że tak dziwnie to skonstruowali, bo przy najmniejszym uderzeniu te dwie połówki mogą się rozsunąć. No i wtedy nam kabelek fazowy może się tu wysunąć, przyszczypnąć. Wypadek gotowy. W miarę je tam ułożyłem. Myślę, że teraz będzie dobrze. Ale wracamy do naszego lusterka i grzejemy. No niestety brakuje tej trzeciej ręki. Ale teraz jest idealnie. Tylko właśnie jeszcze te drobne bobelki trzeba wygonić. Cudo. Chyba o to chodziło. Ładnie dochodzi do krawędzi. Będzie pasować idealnie. Także Was dalej nie męczę tym oklejaniem. Dokończę to, dokończę to drugie, a na koniec Wam jeszcze wrzucę, jak to wygląda już na samochodzie. A na razie to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i widzimy się ponownie wkrótce.